Hej, dzisiaj gramy w Roblox i zagramy sobie dzisiaj w Ramen Simulator. Ja już w to trochę grałem, ale nie jestem w to taki dobry. Okej, tu jemy ramen. Co tu jest? Sklep z jady. Wow! Nie wiem, czy mogę to kupić, czy nie. Celujemy. 800 kasy. Za tysiak. Jeszcze 200. O, ten ramen już jest ostry. Pikantny ramen. Chili ramen. Za 1000, a to jest za 2,5 tysiąca. Skoki za 100 tysięcy. Stopnie. 100 zł, 1000 znaczy i idziemy na wyspę inną. Ale szybko. Ojejku. Dobra, idziemy teraz na wyspę. Jakąś. O nie.
No nie da się. Muszę chyba sobie kupić to za 4,5.
Okej, lecimy dalej. A! No nie. Okej. Czy jest tu coś dalej? Bo tak jest sensem robić. Czy tu coś jest gdzieś? Skakuję tylko trzeba. No dobra. Teraz jest druga gra. Nie. No jest Pet Simulator. Skip. 24 tysiące mało. Beach za 10 tysięcy diamentów. Trzeba tyle uzbierać. Lećcie na diamenty. A wy zróbcie tamte diamenty. Dzięki za diaksy. Za 4 minuty dopiero jest prezent. Ja nie wiem, czy ja te 4 minuty to ja dożyję. Łatwo. Forest. No dobra, już czaję was.
Kupicie te diaksy czy nie? Pomóż mu. Kasa, kasa, diaksy. Kasa. No są już te. I na jedno mnie nawet stać. Bajek, bajek. Zobaczymy, co się wydropi, co się wydropi. Basic. Było na niego chyba najwięcej procent szans. Ale Turtle jest lepszy. Stać mnie jeszcze na jakieś... Na jakieś mnie stać. On na te najsłabsze. Słabiackie! No to też mnie stać w sumie. To jest tańsze. No tak, bo to nie jest złote. Dobra, kupujemy to. Golden Piggy! Nie stać mnie już, niestety. Jestem już biedny. Teraz 300. Najsłabszy. Bunny? Bonnie, wow. Okej, dobra. Mamy 2000. I jeszcze byśmy mogli kupić sobie to. Egg opener completed. Piggy. Piggy Basic. Dobra, idziemy dalej. Nie. Teleport Forest. Gdzie oni są? Tam. Czemu wy im nie pomagacie?
40 sekund. Do tego. Czekajcie, patrzcie. Ale bardzo czekam na ten prezent, bo mam beach, a nie mam jak się do niej dostać. O, tu mamy jeszcze dużo diamentów. No Jezus. A dzięki, teraz reading. Gdzie jest prezent? 100! I tepniemy się tam. Tam, no. Dobra. Ostać mnie na jeszcze jakieś inne. Za 110 tysiaków. Bajer. Kokonatowe. Kokonat. Flamingo. 40% szans na flamingo. <coughs> Co kliks? O, tu mnie jeszcze na rzeczy stać. 66 tysięcy. Na to mnie jeszcze stać. Na to kupujemy. Turtle. I już mnie stać chyba tylko na te. Co? 31 tysięcy? Skąd ja tyle tego mam? Dobra, kupujemy to. Golden Fox. Ile było na Golden Fox szans? Jak zwykle najwięcej. Okay, te są moje na razie najlepsze. Mam 200 kaski. Co to jest? Czy jest tu Wojan? Szukamy Wojana. Klejat. No nie, wyszedłem z Robloxa.
O, jestem. To jest serwer. Okej. To by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. A wam zdradzę, że jeszcze dzisiaj będę pokazywał moją nową myszkę, którą kupiłem w RTV Euro AGD. Wpadajcie.